Siemaneczko widzowie, z tej strony Dziejuś i słuchajcie, zobaczcie, ile tutaj drzewa już sobie załadowałem na tą naszą dwukółkę. No bo chcę sobie takie zapasy trochę porobić, no bo wiecie, lepiej mieć niż nie mieć, a zresztą ja mam kolejne zlecenie niedługo, więc no to drzewo to się przyda akurat. Jutro mam jechać tam do pana O, babcia mnie zatłucze, babcia mnie zatłucze. Babcia mnie zatłucze, widzowie. Ciągnik opętało, widzowie. Ciągnik opętało. Czekajcie, ja go tu może napchę, może popchnę go, może tu się nic nie stało mu. O, opa. Dobra, czekajcie, on... Kurde. Dobra, w drugą stronę, w drugą stronę trzeba. Ja za koło pociągnę, za koło. Ej. Ej. Nie dam rady. A tu zaciągnik, jakbym pociągnął. O. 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 Zobaczcie, opętało mi cię. Za dużo drzewa chyba naładowałem tu na to. Szybko ja muszę wrócić na podwórko. Czekajcie, pas odepnę któryś. O, może. O. I będzie okej? Będzie okej? Zobaczymy. Dwie kłody spadły, ale dobra. Dobra, tu po czymś polu zawrócę, może się ktoś na mnie nie pogniewa. Ale się odcinek zaczął, widzowie, to nie było planowane naprawdę tego. O, super, w drzewo wjechałem jeszcze, babcia mnie zatłucze, jak ona zobaczy tego Władka, że on jest...
O, cześć.
O, cześć, pobijany taki.
Co robisz?
Ja jadę do domu. A ty co tu robisz?
Ej, a poczekaj.
No?
Abyś mi dał piątaczka.
Piątaczka na co? Na co ci?
Na piwo.
A to nie ma takiej możliwości nawet.
Nie, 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 ale ja bym chciał na kole.
Na kole. Ale kola jest niezdrowa.
To na Pepsi.
Pepsi jeszcze gorsza.
To na kole zero.
Ech, dobra, ale ja mam mało też, więc ci nie dam. Odczep się ode mnie.
No weź, proszę.
To tu masz, zobacz. Chodź.
Gdzie?
Sprzedaj to komuś za dychę. I będziesz mieć. O. A to za piątaka komuś, będziesz mieć 15.
A chciałeś kupić zadychę?
Nie. Zostaw, nie kładź tamtego, nie kładź tamtego. Ja muszę jechać.
Zadychę.
Nie.
Czekaj, czekaj!
To dla ciebie.
A to za 15! To za 15!
To sprzedaj komuś, to sprzedaj komuś. Na razie nie chcę, nie chcę nic od ciebie.
Czekaj! Ale poczekaj! No ale chcę piątaka!
Nie chcę nic od ciebie. O, to sprzedaj komuś. O Jezu. Czego ryczysz?
Czego ryczysz? Uspokój się. Uspokój się. Dobra, rycz se tam.
Ej, a poczekaj, ci pokażę ci trik. Zobacz. Sztuczka, zobacz.
No.
O, a popatrz, umiem tak o palcami, na przykład o tak o, tutaj, a umiesz tak palce krzywe, zobacz tutaj.
Nie.
Dobra, to ja idę.
Nara. Ej, ej, ej! Ty kur... Chodź tu!
<laughs>
Pierun jeden. Złapię cię, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Ej! No 5 dych mi zawinął, gówniarz. Da, niech mu ta kola to źle zrobi, niech się zżyga. Tyle mu powiem. Frajer mały, denty. 5 dych mi zawinął z kieszeni, rozumiecie to? Oj, nic babci nie będę gadał, zaraz babcia to... Babcia się wystraszy, że mnie okradli, mnie pobili. Nic nie będę mówił lepiej. To dobra. Widzowie, tego nie było, nic babci nie mówcie, że tu mnie okradli. Po prostu, jakby gdyby nigdy nic. I jakby gdyby, nie. Gdyby, no jakoś tak, wiecie o co mi chodzi. Gdyby nic. Nie, no jakoś inaczej. Cześć babcia!
Cześć, Nusiu!
Drewna przywiozłem troszeczkę.
Kurczę, ja bizona chciałam przestawić, ale nie pali.
Jak nie pali?
Ty, pewno nam się już te paliwo skończyło, coś tu wlewali.
To trzeba dolać, babcia. To babcia doleje, tu w kanistrze jest.
Zobacz. Nie chodzi.
Tam cały kanister paliwka. Co, będziemy siać pszeniczkę?
Dobra. No trzeba, wiesz, Nusiu, ja już napełniłam siewnik.
O, zobaczy babcia tu.
No patrzę, że walnie żeś.
Z Władkiem nic się nie stało. No w ogóle...
Ale tego drewna żeś dużo przywiózł.
Z Władkiem nic się nie stało. On ładnie, jakoś dzisiaj ładnie wygląda, tak jakby nie dachował.
Co?
No ładnie wygląda dzisiaj ten Władek jakoś w tym słońcu.
A czemu przyczepa taka brudna? A tu błotnik obterty. A tu obterty jest, chodź. A chodź, tu jest obterty.
No taki był już babcia.
Nie.
No to może jak drzewo ładowałem, to jakiś kawalątek mi... O, tak jak teraz tutaj.
Musisz, wnusiu, uważać na to.
Przepraszam, no ale naprawdę ten Władek jakoś dzisiaj pięknie wygląda, tak jakby wcale nie dachował jak ten, nie?
Co?
No, że on ładnie wygląda. Mówię.
No tak jak zawsze wygląda.
No, to jakoś tak, bo... Tak fajnie.
A co, coś zmieniałeś w nim?
Nie. Nie, mówię, że jakoś tak właśnie dzisiaj...
No się powiedz prawdę dla babci.
No dzisiaj jakoś tak lepiej wygląda niż zawsze, nie wiem dlaczego.
To znaczy?
No nie wiem, jakoś tak ładniej podoba mi się dzisiaj on.
Oj, ty coś kręcisz.
Ja też dzisiaj tak ładnie wyglądam.
Oj.
No czemu ty masz guza?
Gdzie? Bo mi drzewem się uderzyłem, wie babcia, tu mi gałązka spadła.
Dobra, ty już więcej sam nie jedziesz po drzewo.
No gałązka mi spadła, babciu, spokojnie.
Nie, to jest niebezpieczne dla ciebie, wiesz?
Ja miałem kask i nic mi się nie stało.
No nie wątpię, kask to leży, ale w stodole.
Mam kask przecież ze sobą miałem.
Nie ma.
Miałem, babcia, wziąłem ze sobą kask. Ja nie lubię tym Władkiem cofać, tu wspomagania nie ma.
No, no. Chodź, nie marudź, trzeba podczepiać tego siewnika.
Już. Babcia, te przyczepki może byśmy tutaj trzymali zamiast tam na wjeździe.
A dzisiaj u mnie był taki młodzieniec, on się nazywa Kacper chyba.
I co chciał?
5 złotych.
Na kole?
Dałam mu 20.
Jak 20?
20, no.
Babcia.
Młody też chce sobie kupić coś.
No pewnie, to lepiej dać komu obcemu.
Ale o czym ty mówisz, wnusiu?
Nie, o niczym.
Dobra, czekaj, odepniemy i ją przepchniemy, wiesz?
Ta. O. Pyk, ja siewnik podczepiam.
O.
Nie, no tak właśnie fajnie tak obcemu dzieciakowi dać, nie? Kaskę.
Wnusiu, no przecież ty też masz. Masz dostęp do konta.
O, mam. Mam. Mam, babcia, mam.
Zawsze możesz przyjść sobie wziąć. Ja tobie przecież nie żałuję, ty jak na wszystko potrzebujesz, to możesz.
Tylko ani grosza więcej babcia nie daje temu łachmycie.
Na co, to znasz go?
No, poznałem go dzisiaj.
Tak, a jak?
Okradł mnie.
Co?
5 dych mi ukradł. Przed chwilą.
Jak to? Żartujesz?
No nie no, przed chwilą mi 5 dych z kieszeni wyciągnął i uciekł.
No ale to jak to się stało, wnusiu?
Normalnie, no. Podszedł do mnie, z kieszeni mi ukradł i uciekł, no.
No ale to... Dlaczego z kieszeni?
To miałem 50 zł w kieszeni, mi ukradł.
No ale to mu pozwoliłeś?
No jak pozwoliłem? Tak mi pozwolił, to by mi nie ukradł.
A jak nie pozwoliłeś, to ukradł.
No ukradł, no.
No ale to co, ty mu pozwoliłeś do kieszeni zajrzeć?
No nie, on szybko i uciekł od razu. No to babcia jeszcze mu dała kasę.
A. No ale... No to co?
No nic, no.
Może on potrzebował.
Ta, na pewno.
Może on z jakiejś biednej rodziny jest, wnusiu, wiesz?
Potrzebował. Tak. Możliwe.
Dobra, ja nie wiem, czy ten ziemniak nie jest zatkany, bo w nim szczury miały gniazdo.
No jakiś taki właśnie. Chyba tak.
Daj, ja sprawdzę.
Zobaczy babcia.
I tu zobacz, trzeba tak, ten.
I normalnie po prostu robić, wiesz?
A, idzie.
No.
To ja będę robił. Tylko maskę babcia zamknie.
To weź. A ja tu będę patrzał. Nie, daj.
Co?
A, dobra. No i tak trzeba robić, wiesz?
No wiem. A jak się sieje?
Dobrze, ja tu sprawdzam, wiesz?
Ale jak... I teraz mam zawrócić?
No. Po prostu.
Mam tu zawrócić, tak?
No jak chcesz, to sobie możesz poprzeczniaka zrobić, no jak chcesz. Tak, żeby było posiane.
A posionym można jeździć?
Nie, posionym już nie. Jak jest nieposione, to można, ale już jak jest posione, to nie.
Ja. Nie posionym, bo niektórzy to mają rozum po matce mają.
A niektórzy... Nie.
I posionym jeżdżą.
O co chodzi?
No babcia nie za tego filmiku?
Znam, że posionym, ale po matce nie znam.
No ten ojciec, co tam nagrywał tego chłopulka to. Nie posionym, rozum po matce. Rozum po matce. No ten dzieciak, co po polu sianym jeździł, że ma rozum po matce.
A wiesz, co ja ostatnio widziałam na TikToku, nie?
No.
Jakiś gościu tam właśnie... A, nie, to jakieś babeczki tam koniami se wjechali na pole.
No.
Tylko że to było ich pole. No i tamta babeczka mówiła, że ej, nie posianym, nie posianym.
No.
No i ktoś dla jaj, jakiś chłopulek napisał w komentarzu: ej, młody nieposionym.
No.
I jemu jakaś taka starsza babeczka napisała: ha, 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 nieposionym, coś w tym stylu.
<laughs> No.
No i ten, i jeden łepek jej napisał: no, widać, że rozum po matce. I ona nie ściaiła, potraktowała to jako obelgę. Ja właśnie nie wiedziała, o co chodzi.
No to właśnie o to. Nie posionym, rozum po matce. No to śmieszne <laughs> akurat.
Wnusiu, ty zaraz połamiesz tego Władimirca, ty nim tak brykasz jak głupi.
Co? Co połamę? Co połamę, babcia?
Bo ty nim pomiędzy skaczesz. Weź ty najpierw może zrób tu poprzeczniaka, bo jak ty tak pomiędzy brykasz, to jest koniec.
No ale to ja lubię. I co teraz? Zaraz robimy.
No to...
Spokojna Baśka, babcia. Babcia pokojnie, babcia pokojnie.
Byś poprzeczniaka zrobił, to byś se posionym zawracał.
Ale posionym nie można, Nie posionym.
Ale jak się... Podczas siania można.
Tak?
No, po sioniu tylko nie można.
A dlaczego?
No bo wtedy jak jest już zasiane.
A serio się robi tak poprzeczniaka, babcia?
No można.
Nie motko?
To nie...
Pan mówi, że nie można.
Motko! Nie Motko, nazwisko.
<laughs> Pan mówi, że nie można. Nie motko.
Można.
<laughs> To też śmieszny filmik był.
Oj, gdzie już.
Też babcia zna?
Znam.
Jak pan <laughs> amortyzatory spawał? 3 tygodnie temu?
Tak. A można tylko dojechać.
<laughs> Nie motko.
A szef o nazwisko pyta.
Nie motko. Pan mówi, że nie można. Tutaj tu od razu stąd lecę.
Ale te milicjanty to już bekę mieli wtedy.
Ta, no się dziwi babcia jak ten, jak mu... No i babcia tylko powiedziała nazwiska, ktoś by w ogóle przekręcił to zupełnie inaczej.
Ja bym się rozbawiła.
No ja się im nie dziwię wcale. A babcia lubi policjantów?
Lubię.
A ja to nie lubię ich.
Ja lubię.
Ja to babcia ich nie lubię, bo oni mnie ganiają.
No właśnie, dzwonimy na policję, że ciebie okradli.
Nie.
Tylko nie będziemy gadać, że to młodzieniec może.
No jak, no to mnie okradli, nie powiemy kto, to bez sensu. To tak, to bez sensu, babcia.
Dlaczego?
No bo albo się mówi, że mnie okradli, kto mnie okradł, albo wcale.
A zobacz, jak tu komuś rzepak ładnie rośnie.
Dobra, i nam tak będzie pszeniczka rosła jak jemu rzepak. Spokojnie.
No ciekawe.
Spokojnie, babcia, spokojnie, dobra.
Ciekawe, czy my nawóz będziemy mieli dać.
Damy, kupimy, będzie nawozik elegancki. Będzie zadymka siu, siu, siu. Jak to mówią.
Ja bym chciała mieć drugi ciągnik, wnusiu. Ale nie mam.
A tam dobrze w ogóle babcia jeżdża, babcia patrzy?
Dobrze, ja patrzę cały czas, nie ma obijaków.
Omijaków nie robię?
Wiesz, wnusiu, tam przy czym
Bo mi się w głowie mieni, ja tutaj nie widzę. No.
innym to se można. Ale tobie powiem przy sianiu, to omijaka zrobić to jest karygodny grzech.
Dlaczego?
Bo później tu zboże nie wyrośnie na omijaku.
No to kawałkiem nie urośnie, to jak ono wyrośnięte będzie, to nawet się nie zauważy.
Oj, zauważy.
Nie zauważy.
A jak tu taki jeden z wioski raz siał, to połowy pola nie zasiał.
Aż tak? To co on pijany robił?
No to ci jest trzeźwy.
Nie, to wszystko wyjaśnia babcia.
Jakby był trzeźwy, to by widział, a tak to wiesz, koniec.
Dlatego nie można ci alkoholu na robocie.
W ogóle nie można.
Na robocie nie można. Na robocie.
A po robocie?
A po robocie to można piwko zero na przykład wypić.
No siu, ty to masz mało lat.
Ale ja lubię te piwko zero sobie wypić, babcia.
Nie wymyślaj głupot.
No piwko zero babcia też lubi piwko zero. Smakowe.
Ja też lubię, ale ja mogę.
Ja zero też mogę. Bo oglądam Prawo Marcina na TikToku oglądam.
Nie.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy Prawo Marcina oglądacie. I on mówi, że można, że to nie jest napój alkoholowy zgodnie z ustawą jakoś tam, bo napój alkoholowy to musi mieć powyżej chyba tam 0,5%.
Tak?
Tak. Jak ktoś ma 0,0 to nie jest napojem alkoholowym. Alkoholem napojowym. No wiecie, o co chodzi.
Aha.
Ale ja bym tobie nie pozwoliła i tak.
Piwko zero można, a na przykład napoju energetycznego nie można.
Nie, ja bym tobie nie pozwoliła. Ale wiesz, szczerze, moim zdaniem energetyki to jest gówno.
A piwko można? Bardzo dobrze tego zakazali moim zdaniem. O te małolaty.
Moim zdaniem bardzo. A moim zdaniem to nawet jak ktoś jest pełnoletni, to powinien mieć zakaz, kurde, zakaz.
Nie no, jak pełnoletni. Ale to dobrze, bo jak samo, tak ten WK zrobiło te swoje energetyki, czy teraz Budda, no to przecież to oczywiste, że to dzieciaki kupują. Bo gdzieś tam no, dzieci to oglądają na YouTubie i oni chcą się tego napić tylko dlatego, bo to ich ulubioni twórcy zrobili, nie?
No i bardzo dobrze, że jest zakaz, bo to nie jest w ogóle zdrowe. I to jest, no to jest bardzo niezdrowe, bo to serce wysiada.
A babcia serce nie sługa. Jak to mówią.
Co to znaczy?
Nie wiem, ale tak mówią. Babcia mnie pyta, jakbym jakiś poligloto był.
A wnuczek sługa?
No wnuczek sługa akurat, tak. Zawód wnuczek. O.
Zawód dla rodziców.
To zawsze jak ktoś mnie pyta, jaki mam zawód, to mówię zawód dla rodziców.
Nie, ja żartuję oczywiście.
Ja tak mówię. Aha, czyli babcia uważa, że jestem ochmytą.
Ja ciebie... Nie, ja tylko... Takie powiedzenie jest, dlatego tak sobie powiedziałam dla żartu.
No tak. Albo jest też taki zawód syn. Chciałbym być tak w takim zawodzie.
I co, i wtedy samochody luksusowe,
Ta, mieszkania, wille, jachty. Ale to takie osoby, to tylko, jak to powiedzieć, to trzeba mieć tatę magika.
dziki, kuny, jenoty.
Nie, żeby być zawodem syn, to trzeba mieć tatę magika. Bo go nie ma, on płaci.
Czy...
Jak magik.
A,
Wie babcia, o co chodzi, że na miejscu go nie ma, a płaci.
tak. Na Bluetooth.
Ta, ło. Teraz robią te bliki, nie bliki, porobili jakiś tych fiubdziu i nie wiadomo co. Co jeszcze?
Jo, to można łatwo zapłacić.
No. I akurat blik to jest mega przydatna rzecz. Nie ma co gadać. Ja zawsze.
Moim zdaniem jedna z lepszych metod płatności.
No. Znaczy jeszcze lepsza to jest Apple Pay. Jak gdzieś można Apple Payem zapłacić, to już w ogóle jest pięknie. Na iPhone'ie.
I tutaj adnotację do Blika, tu mogła być wasza reklama.
Dokładnie tak. Tu, ale niestety jej nie ma i płacę Apple Payem w 90% przypadków.
Aha.
Bo sobie coś kupuję na internecie i jak trzeba płacić blikiem, to jak się na jakiejś stronie pierwszy raz kupuję, trzeba wchodzić w aplikację banku, ten kod sprawdzać, ja że tego całego kodu na raz nie pamiętam, to muszę na dwa razy.
Tam możesz kliknąć skopiuj.
Serio?
No ja tak zawsze robię.
A na Apple Pay'u tylko klikam dwa razy przycisk odłączania telefonu i mi zapłacone jest. Jeszcze dźwięk przyjemny idzie dla ucha.
Twarz mi szczytuje i zapłacone. Ja tylko przycisk odłączania.
Co, ze łba normalnie?
No. I tylko dwa razy przycisk odwłączania telefonu klikam i tyle.
Ciebie to wnusiu stać na te nowoczesne telefony.
Nie. No nie, nie ma co gadać, ale te iPhony nie są tak drogie. W tym razie w tych czasach to już trochę się pozmieniało.
Ty to z tych YouTube'ów pewno.
Ta, chciałbym. Chciałbym, żeby mnie było stać z YouTube'a na iPhone'a. Babcia. Mnie tu mi na chleb starcza.
No chleb teraz drogi.
No 4 złote. 4 złote teraz. Chociaż nie wiem.
Oj, to zależy gdzie. Kurde.
I jaki pewnie.
U mnie to połówka żytniego. Tak jak, a żytni to jest taki jak moja dłoń. Cały.
No.
Jest taki jak moja dłoń. A połówka kosztuje 3,70.
O jest. A to żytni to jest chyba droższy od tego pszennego, co czy nie?
No ale ten żytni dobry ja kupuję.
Ja lubię zwykły chlebek, taki bielutki, elegancki.
Ja to lubię taki troszkę, że tak powiem, czekoladka.
Ja to lubię na przykład ten wiejski chyba, czy to babuni. Ja lubię, jak tak jest twardsza skórka na tym chlebie taka. W środku mi...
No, ale środek miętki.
Tak, a skórka taka twardsza. To wtedy jest idealny chlebek. Babcia, kończymy odcinek.
O, dzwony biją!
Babcia, kończymy odcinek.
Dzwony biją, 12:00!
Dobra, widzowie, 12, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.